Dzisiaj będę różnymi youtuberami. I uwaga, spróbujmy strzelić pierwszy raz i uwaga, co wyleci? I chwileczkę, a żółta wełna jest youtubera Ptysia. O tak, ej widzowie, jestem Ptysiem z Wojanowic, a za chwilę mogę być innymi postaciami. I będę dzisiaj prankować Pimpka, mojego kolegę, który niczego się nie spodziewa. I zobaczcie, czas mi leci, za chwilę będę innym youtuberem. O, tylko chwileczkę, patrzcie, co mam. I mam nawet plecak Ptysia, czy wy to widzicie? Ej, okej, on zawsze go ma na plecach, widzowie. Dobra, ej, mam pomysł w takim razie, jak sprankować Pimpka. Połóżmy ten plecak tutaj, chcę zobaczyć, jak Pimpek zareaguje na plecak Ptysia. Ustawmy się może tutaj za jego domkiem i zobaczmy, co on robi.
Zaraz, co to jest za plecak? On jest taki żółty. Czy to nie jest przypadkiem plecak Ptysia?
Ej, patrzcie widzowie, on zaczyna ogarniać, że to jest plecak Ptysia, a to jest dopiero początek prankowania.
Ale on jest super, muszę go zebrać. Tutaj na pewno będą jakieś super przedmioty.
O nie, widzowie, chwileczkę. On wziął ten plecak, ale nie może zobaczyć, co jest w środku, to jest nielegalne. Pimpek, cześć, to ja jestem ja, Ptyś, widzisz mnie?
Wow, Ptysiu, jak ja cię uwielbiam, to jesteś ty z Wojanowic, nie wierzę!
O tak, jestem Ptysiem z Wojanowic, tylko ukradłeś mój plecak i jak się wszyscy dowiedzą, to będą bardzo źli.
Jak to ukradłem? Nieprawda, on tu leżał przed moim domkiem, to już jest mój plecak.
Ej, nie no, widzowie, jest naprawdę przypał. Pimpek wziął mój plecak, a za chwilę będę innym youtuberem. Pimpek, weź mi oddaj mój plecak, proszę.
Nie, Ptysiu, ja muszę zobaczyć, co jest w środku. Tutaj na pewno masz jakieś super itemy.
Nie, Pimpek, nie patrz się, oddaj mi.
Ała, co ty robisz? Nie, ja stąd uciekam! Zostaw mój plecak!
Ej, chwileczkę, Pimpek zaczyna uciekać z plecakiem Ptysia, a mi czas za chwilę się kończy, będę kolejnym youtuberem, no nie. Tutaj jest łuk Ptysia i chcę zobaczyć, co on robi. Chwileczkę, naprężam go i... Wow, tu jest deszcz strzał!
Ała, co ty robisz? Ty chcesz mnie zabić? O nie, poczekaj, patrz, co znalazłem w twoim plecaku. Taki super miecz, ale cię teraz rozwalę!
O ja, widzowie, czy wy widzicie? Pimpek wziął mieczyk z plecaka Ptysia, a mi się czas kończy, no nie, widzowie. Dobra, Pimpek, weź mi go oddaj, proszę, bo muszę iść na Wojanowice.
No dobra, niech ci będzie, bardzo cię lubię, więc ci go oddam.
O ja, dziękuję bardzo, to ja lecę, dzięki Pimpek. O ja, widzowie, dobrze, że nam się udało odzyskać ten plecak, bo właśnie w tym momencie się zmieniłem w normalnego luczka. O, i za chwilę musimy go jeszcze bardziej potrolować. I uwaga, widzowie, w tym momencie strzelamy kolejny raz i co wam wyleciało? Zielona wełna! I to jest, widzowie, chyba skin Paliona. O tak, jestem Palionem. I czas nam zaczyna uciekać. Dobra, muszę poprankować mojego kolegę. A za chwilę możemy być jeszcze Wojanem. Tak, to będzie mega mocne. I zobaczcie, co dostałem. Dostałem jakieś autko, do tego jakiś mikrofon, jakieś zaproszenie. Ej, dobra, muszę sprankować Pimpka, tylko co to jest za zaproszenie? Spróbujmy w takim razie przed Pimpka domem zrobić jakąś informację. Może coś takiego i zobaczmy, co to jest za zaproszenie. <gasps> Zaproszenie na koncert Paliona dla Pimpka. Ej, to będzie takie mocne. Czekajcie, tylko się ukryję. Musimy teraz w takim razie zrobić tutaj taką scenę, czyli mikrofon, żeby śpiewać i chwileczkę, to jest chyba auto z teledysku Palion Zielone 3. Wow, czy wy to widzicie? Takie autko Palion miał na swoim koncercie. Dobra, widzowie, czas nam leci, zacznijmy śpiewać może. Zielone, zielone.
Co się dzieje przed moim domem? Dlaczego słyszę piosenkę Paliona? Zaproszenie na koncert dla Pimpka? Co tutaj gra Palion?
O tak, gram koncert, siema Pimpek. Bardzo cię lubię i dlatego zagram dla ciebie koncert. Zielone, zielone, robię sobie zielone.
Palion, nie wierzę w to, jak ty się tutaj dostałeś? <laughs> Zawsze chciałem być na koncercie.
Cię kocham twoje piosenki! Ale poczekaj, zawołam jeszcze mojego kolegę Luczka, on ciebie też uwielbia!
Kolegę Luczka? O nie, widzowie, to jest przypał, przecież ja jestem Luczek. Pimpek, poczekaj, nie, to jest koncert tylko prywatny, dla ciebie, tak. Dlatego niebieskiego pieska nie chcę grać koncertu. Dawaj, zagram dla ciebie, co ty na to?
O tak, dobrze, nic nie powiem Luczkowi w takim razie, ale ja cię uwielbiam, Palionie, dzięki za to, proszę, mogę może autograf?
O ja widzowie, czy wy to widzicie? Pimpek chce jeszcze autograf, ale żebym to ugrał. Piesku, tak, może za chwilę będzie autograf, ale najpierw zaśpiewajmy. Zielone, zielone.
Zielone, robię sobie zielone, ale kocham te piosenki!
<laughs> Widzowie, Pimpkowi się to podoba, a mi się kończy czas, dlatego Pimpek, ja już chyba skończyłem ten koncert, muszę jechać do domu.
Poczekaj, a autograf, a koszulka Palion Style, nie, poczekaj!
Dobra widzowie, zmywamy się stąd, nie możemy być dłużej, bo za chwilę będziemy znowu Luczkiem. I uwaga, o, właśnie się w tym momencie zmieniłem znowu w Luczka, ale mamy super timing, widzowie. Dobra, chodźmy wylosować kolejnego youtubera. I dobra, w tym momencie strzelamy kolejny raz i kolejnym youtuberem będzie, kto to? I to jest, widzowie, kolor Kati, tak, zobaczcie, kim my jesteśmy, jesteśmy Kati do trollowania. Ej, tak, dzisiaj wszyscy z Wojanowic normalnie pójdą do Pimpka. A on w tym momencie robi coś w swoim ogródku, zobaczcie, on ma czerwone kwiatki, a Kati ma oczywiście takie tulipanki oczywiście, więc to będzie idealny pomysł oczywiście na pranka. Tak, pójdźmy do Pimpka i może udawajmy Kati. Cześć, Pimpek!
Ojeju, Kati, co ty tutaj robisz? Nie wierzę w to! Wszystkie osoby z Wojanowic mnie dzisiaj odwiedzają. No ja sobie uprawiam moje czerwone kwiatuszki, fajne są.
Tak, bardzo są fajne, Pimpek, ale wiesz co? Chyba ten kolor jest troszkę słaby. Ja bym wolała ten kolor.
No jak to? Ale myślałem, że też lubisz czerwony. No dobra, chociaż różowy jest lepszy dla ciebie. Możemy to zamienić, jak chcesz.
Jasne, że tak, zmieńmy wszystko. Wiesz co? W ogóle ten kolor mi się troszkę nie podoba.
Jak to nie podoba ci się? O czym ty mówisz? Ale czerwony to najlepszy kolor.
Wiesz co? Ja bym tutaj zmieniła wszystko, nawet tą wodę. Zobacz, zabiorę wszystko stąd i wleję tutaj moją wodę. Zobacz, taką różową.
Wow, ale ona jest fajna i taka pachnąca, ale będę teraz ładnie pachnieć.
O tak, Pimpek, różowy kolor ci się przyda, a jeszcze poza tym, ale masz tutaj brzydkie kolory. Patrz, zmienimy ci łóżko z takiego koloru na jedno takie. Widzisz, teraz będziesz spać na lepszym kolorze.
No dobra, Luczek chyba się będzie ze mnie trochę śmiać, ale niech ci będzie, też uwielbiam kolor różowy.
<laughs> Widzę, czy wy to widzicie? Pimpek lubi kolor różowy, co on gada? Ja nie mogę. Tak, Pimpek, wiesz co? Ja już idę, ale za chwilę może jeszcze do ciebie ktoś inny przyjść, bo my z Wojanowic tutaj mamy jakąś wycieczkę teraz, wiesz?
Ale super, no nie gadaj, spotkam Wojana, ale będzie fajnie, ale możesz zostać jeszcze troszkę u mnie.
O nie, widzowie, mamy bardzo mało czasu, musimy się ewakuować. Wiesz co, piesku? Nie, ja już muszę wracać na Wojanowice, tam bardzo daleko, trzymaj się!
No nie.
I wow, widzowie, zobaczcie, akurat jestem Luczkiem O, się zmieniłem, a Pimpek wraca do swojego domku. Dobra, chodźmy szybko w takim razie wylosować kolejnego youtubera. Strzelam i coś się wylosowało. Wow, czy to jest przypadkiem dirt? A czy to przypadkiem nie jest kolor nubka? Tak, zobaczcie, widzowie, w tym momencie jestem nubkiem z Wojanowic. Ej, przecież to będzie epickie prankować Pimpka i dostałem jakieś skórzane rzeczy i nawet dirta. Ej, przecież nubek uwielbia dirta, tak mi się wydaje. Więc to będzie idealny prank, żeby poprankować Pimpka. Zobaczcie, mamy 1,5 minuty, żeby zacząć na przykład kleić Pimpka dom chociażby dirtem. To będzie takie śmieszne, albo zbudujmy tutaj swój domek. Zobaczymy, jak Pimpek będzie reagował.
Zaraz, czy ja słyszę jakiegoś dirta? Ej, co to jest za dirt przed moją chatą?
O ja, widzowie, Pimpek nas zobaczył, wiecie co? Udawajmy może jakiegoś głupka. Tak, przecież Nubek jest takim głupeczkiem małym.
Kim ty jesteś? Zaraz, chyba kojarzę skądś tą postać. Zdejmij swoją zbroję. Czy ty nie jesteś nubkiem z Wojanowic?
Tak, jestem nubkiem z Wojanowic, 6, uwielbiam dirta.
Ja nie mogę, ale super nubek, nie wierzę, jestem twoim największym fanem, tylko wiesz co, nie możesz tutaj stawiać dirta. I co to jest za dirt przy moim domku?
Ej, przecież ten dirt jest bardzo fajny, ja uwielbiam dirta. A jeżeli ty nie lubisz dirta, to chodź się klepać, co ty na to?
Nie możesz tak tego dirta stawiać, ja to wszystko usuwam. Patrz, ten czerwony kolor jest lepszy, zbuduj z tego materiału.
Ej, faktycznie, ten czerwony też jest fajny, ale wiesz co, ja uwielbiam dirta, tylko będę kochać dirta.
No co ty robisz? Nie możesz tego stawiać, ty mi zaśmiecasz mój dom. A co wybierasz, taki mieczyk drewniany czy diamentowy?
Wiecie co, wydaje mi się, że ten mieczyk będzie lepszy, wybieram ten.
No co ty mówisz? Ten diamentowy jest lepszy, nubek. No nie mogę, niczego nie dacie się nauczyć.
O ja, widzowie, to jest takie śmieszne, Pimpek myśli naprawdę, że jestem nubkiem. Chwileczkę, dobra, mam pomysł. Ej, Pimpek, a mogę wejść do twojego domku?
No dobra, niech ci będzie, tylko uważaj, mam tu dużo rzeczy.
Faktycznie, a mogę dodać trochę tutaj dirta, wtedy będzie ładniej to wyglądać.
Nie, zostaw to, co ty robisz, tego dirta jest za dużo, trzeba to zniszczyć.
O ja, widzowie, czy wy to widzicie? Ale chwilę, czas mi się kończy. Dobra, musimy się zmywać. Pimpek, ja lecę, ale za chwilę może przyjdzie do ciebie Wojan, trzymaj się.
O nie, posprzątaj tego dirta, wracaj tutaj, bachorze!
O nie, Pimpek mnie goni, widzowie, szybko, bo już mi się kończy czas. I zobaczcie to, widzowie, akurat się stałem luczkiem znowu. A Pimpek jest tam. Dobra, póki on czyści tego dirta, to my szybko wylosujmy kolejną postać. I uwaga, pum! Co dostałem w tym momencie? Wow, niebieska wełna. I chwileczkę, czy ja przypadkiem teraz nie jestem youtuberem Wojanem, ale to jest epickie, a możemy być jeszcze Pimpkiem. Dobra, w takim bądź razie chodźmy do Pimpka, tylko ja mam tutaj jakieś rzeczy. I nawet mam pytanie drugie, pierwsze, jakąś informację. Dobra, za chwilę to postawimy. Cześć Pimpek, z tej strony Wojan.
Zaraz, czy ja słyszę ten głos? No nie gadaj, to jest prawdziwy wojan na serwerze!
O tak, jestem Wojanem i słuchaj, mam do ciebie pytanko, a raczej propozycję. Zobacz, w tym momencie wyciągnę tutaj informację i chcę zobaczyć, czy jesteś godzien dołączyć na Wojanowice.
Tak, proszę cię, Wojanie, nie wierzę w to, to jest niemożliwe. Zawsze chciałem dołączyć na Wojanowice, proszę, dodaj mnie!
Widzowie, to jest takie śmieszne, Pimpek serio myśli, że go dodam. Jasne, że tak, w takim bądź razie... Chwileczkę, widzowie, mamy pytanie pierwsze i drugie. Musisz odpowiedzieć na pytanie, dobrze?
No pewnie znam każde pytanie z Wojanowic.
I uwaga, pierwsze pytanie, kogo to jest dom, jak myślisz?
To jest domek na Wojanowicach, on jest cały z dirta, on musi być nubka.
Ej, widzowie, dobrze Pimpek odpowiada, bardzo dobrze, ale w tym momencie będzie ciężej. Zobacz, co lubi Nubek 1, 2, 3.
O, sekunda, no to jest taki noob, to znaczy, że on musi lubić takiego dirta.
Ej, bardzo dobrze Pimpek odpowiedział, ale widzowie, sprankujmy go, że nie, że tak naprawdę nie lubi. Nie, bo Nubek teraz ostatnio zaczynał lubić diamenty, tak, i on już nie lubi tego.
Co? Nie, no niemożliwe, przecież Nubek zawsze lubiał dirta. No nie, ja jestem największym fanem Wojanowic.
<laughs> Widzowie, to jest takie śmieszne, ale zarazem przykre. Dobra, wiesz co, Pimpek, ja muszę się niestety zmywać, chyba się nie dostałeś na Wojanowice.
Dlaczego? Proszę, Wojanie, dam ci mnóstwo diamentów, nie zostawiaj mnie, chcę być członkiem Wojanowic.
Nie no, wiesz co, dzięki za diamenty, ale pomyślę, jak coś to się odezwę, dobra?
Zostań tutaj, nie opuszczaj mnie!
O ja widzowie, dobra, szybko, czas mi się kończy! Jestem znowu Luczkiem, dobra, w dobrym momencie oczywiście poszedłem. I uwaga, w tym momencie strzelam i co wyszło? Kolor czerwony. Ale chwilę, czy ja w tym momencie nie jestem Pimpkiem? Ej, to będzie epicki prank, youtuber prank Pimpek na Pimpku, czajcie to? Dobra, chodźmy do niego w takim razie i o, mam pomysł, udawajmy, że to jest nasz domek. Ej, chwileczkę, co ty tutaj robisz?
Chwila, zaraz, dlaczego ty jesteś Pimpkiem? Przecież ja jestem Pimpkiem, coś tu nie pasuje.
Jak to? Nie, bo to nieprawda, ja jestem Pimpkiem, tak, uwielbiam mój domek, a ty się do niego wkradłeś.
Co ty mówisz? Przecież Pimpek może być tylko jeden, a ty jesteś moim klonem!
Nie jestem twoim klonem, ty jesteś moim klonem!
Ała, przestań mnie bić, ty fałszywy Pimpku! Co, chcesz się nawalać? Ej, ty mi strzelasz z łuku!
No właśnie, wypadł z mojego domku, ale żeś tutaj syf narobił. Wszystko co czerwone jest moje, więc wypadł stąd, podróbko.
Nieprawda, to jest mój domek, a tutaj był przed chwilą nubek. Ty możesz o tym nie wiedzieć, ale muszę cię rozwalić!
Nieprawda, bo to ja jestem prawdziwym Pimpkiem.
Luczek, jak to? To jesteś ty?
Ja? Jak to ja? Chwileczkę. O nie! Skończył mi się czas! O nie! Sorry, Pimpek, to ja cię trollowałem!